Dzień dobry, hejka, cześć, witajcie, jestem Kasia, a razem ze mną sprawca tego całego pięknego zamieszania, Wojciech Szaniawski. Dzień dobry.
Dzień dobry, miło Cię znowu zobaczyć na naszej konferencji.
Mi tak samo i tak samo cieszę się, że ta druga edycja jest i pewnie kolejne też będą w zanadrzu, no bo tak miało być, że pierwsza edycja, potem druga i finaliści zmierzą się w trójce, prawda?
Tak, oczywiście, zgodnie z tą formułą, o której mówiłem już na pierwszej konferencji, gramy dwa turnieje, w których wyłaniamy zwycięzców. Po dwóch zwycięzców męskich, po jeden z drużyn mieszanych trafia do wielkiego finału MOVE 3, który jeszcze w tym roku odbędzie się, ale termin jest na razie tajemnicą.
Okej, no ale przypuszczam, że może to jakiś grudzień będzie tak pewnie taka bardzo realna data.
No, na pewno nie będą to już miesiące od stycznia do października.
To fakt, to fakt. Ale pytam dlatego o tą trójkę, ponieważ nie wiem, czy jest pan na bieżąco, ale dzisiaj pada taka propozycja w mediach. Ekipa EBEB chciałaby wystąpić u was razem. No oni taką propozycję podali z ekipą Sixpacka, więc musimy to na bieżąco skomentować. Czy jest taka szansa, że zobaczymy tą ekipę EBEB?
Jest szansa. Tak jak wiecie, ten pierwszy sezon Move'a, czyli 3 Move'y, ma taką formułę, że w trzecim grają zwycięzcy Move 1 i Move 2, więc w tym sezonie już niestety nie przyjmujemy zgłoszeń. Ale w następnym sezonie czemu nie?
A to na przykład na trójce w ogóle nie będzie innych drużyn? Czy to będą tylko te finaliści tych zespołów? W sensie tej edycji?
Tak, na trójce nie będzie nowych drużyn. To będą finaliści z Move 1 i Move 2. Do Move 3 z Move 1 przeszła drużyna Crashera, no i drużyna Boxdela po dramatycznym meczu awans. <laughs> No i teraz, i oczywiście drużyna Natsów w meczu drużyn mieszanych. No i teraz mamy przed sobą ciekawe pojedynki, moim zdaniem jeszcze bardziej emocjonujące. Więc następna szansa dołączenia do Move'a nie w tym roku.
No słuchajcie, Michale Pasternaku i cała ekipa, poczekacie sobie jeszcze troszkę.
Chwilę poczekacie, tak, ale jesteśmy otwarci i my naprawdę słuchamy opinii kibiców i rozmawiamy z drużynami, które nam podpowiadacie.
No właśnie, to muszę o to zapytać. Dlaczego nie ma ekipy fantasy? Bo ja sama, jak widziałam Move 2, mówię, musi być ekipa fantasy. Co się stało, że nie ma ich?
Trwały rozmowy, jesteśmy oczywiście cały czas otwarci i zainteresowani w kontekście, tak jak już mówię, przyszłych Move'ów, nie Move 2 i Move 3. Natomiast no, nie chciałbym zdradzać szczegółów, chciałbym tylko powiedzieć, że wysłuchaliśmy tego, zależało nam na tym, ale może powiedzmy tak, terminy się nie zgrały tym razem.
Ale to bardzo fajne, że chociaż jest to zapewnienie, że jakieś rozmowy były i że może no będzie ten na tych przyszłych edycjach.
Bardzo chcemy, to jest taki projekt, do którego tworzenia zapraszam wszystkich, zapraszam też was. My codziennie przeglądamy internet przed naszym wydarzeniem, słuchamy waszych podpowiedzi. Pytacie mnie też czasami o zasady Move'a. Jesteśmy też gotowi modyfikować te zasady. Tylko tak jak mówiłem, Move 1 i Move 2 to jest taki rodzaj kwalifikacji do finału Move 3, więc my nie możemy teraz zmienić zasad na Move 2, ale na Move 3 jesteśmy otwarci, żeby wprowadzić jakieś modyfikacje. Chcemy tworzyć ten projekt razem z wami.
Na pewno projekt fajny i też widać, że no, to pomaga trochę dzieciakom też rozwinąć się na te inne takie sporty. Też tutaj no nie jest tak jak na konferencjach firkowych, że jest ta ostra patologia, chociaż wiadomo, że te sztuki walki, no chcąc nie chcąc się tu przenikają, ale to chyba też jest fajne, taka właśnie promocja piłki nożnej jeszcze większa.
No i ja po to ten projekt stworzyłem, żeby promować aktywność fizyczną. Od tego się w ogóle zaczęło. Zacząłem się zastanawiać, co mogę zrobić, używając moich doświadczeń, moich kontaktów, mojej wiedzy w biznesie, żeby pomóc młodzieży w jakimś ważnym dla nich aspekcie. Uważam, że aspekt zdrowia, mimo że wiesz, jak się ma tam 15 lat, to się nie myśli o zdrowiu zazwyczaj. A ja myślę, że warto już wtedy, szczególnie, że mówimy tu o aktywności fizycznej, którą ja przynajmniej w moim życiu najwięcej podejmowałem, kiedy właśnie byłem nastolatkiem. Więc zachęcam wszystkich do grania w piłkę, ale nie tylko, wiesz, ten projekt jest też o tym, żeby po prostu przekraczać swoje granice, swoje cele. Bieganie, siłownia, pływanie, to wszystko ma wielki sens, zamiast cały czas siedzieć przed kompem.
No właśnie, ale na przykład też patrząc na to, jak niektórzy zawodnicy bardzo ambitnie podchodzą do tego, no bo to, co robi Pasza, ja obserwuję jego Instagrama, on naprawdę wziął się na poważnie za tą piłkę.
Oni naprawdę, wiesz, nawet wczoraj też rozmawiałem z Lexi, umawialiśmy się tam na jakieś spotkanie, a ona mi mówi, wiesz co, nie mogę się spotkać w tym i tym dniu. Ja mówię, dlaczego? A wiesz, bo mamy trening, akurat wiesz, rozmawiałem, tam też był jej menedżer i mówi, słuchaj, ja zobaczę w kalendarz, ale Lexi wtedy gra, rozgrywa trening. Ja tak myślę, kurde, przecież już zrobiła trening dla naszej federacji, który zresztą będzie dostępny, będzie można obejrzeć na kanale Move Federation. No ona mówi, nie, wiesz, my tak prywatnie trenujemy, bo chcemy wygrać, bo bardzo nam zależy, żeby Gołci przegrali ten mecz, drużyna Gołców. I tak jak powiedziałaś, i Pasza, i tam przecież w drużynie Paszy jest Quebo. Quebo już od roku się szykuje na Move'a. Regularnie rozmawiamy na ten temat i wiem, że jest bardzo zaangażowany. On w ogóle regularnie gra w piłkę, więc spodziewam się, że drużyna Paszy będzie, jest szansa, że będzie gwiazdą tego turnieju.
Ale to tak samo Mata też podobno gra bardzo ambitnie w piłkę, więc może jakaś drużyna Maty kiedyś?
Chcielibyśmy, zapraszamy Matę. Ja dzisiaj mówiłem na konferencji, że będzie można oglądać Move Federation w Canal Plus Online i na tej też platformie można zobaczyć koncert Maty. Ja jestem wielkim fanem Maty. No to było, wiesz, wow i bardzo się cieszę, że też rozszerzyliśmy ofertę dzięki temu partnerstwu z Canal Plus Online i dzięki temu, że wiesz, oni dołączyli do nas, to teraz jak kupujesz dostęp do Move Federation, to sobie możesz też obejrzeć na przykład koncert Maty. W tej samej cenie, nie musisz nic dopłacać.
Także widzicie, dwa w jednym, przyjemne z pożytecznym. Ale to zapytam jeszcze o tę drużynę GOATS, bo to wywołało duże poruszenie. Dlaczego boxdel, który ma swoją drużynę, która no, będzie w MOVE 3, dlaczego jest teraz kapitanem, trenerem w innej drużynie?
Tak, tu się Krzysiek Stanowski pomylił na konferencji, bo boxdel jest trenerem, a nie kapitanem.
Wiesz, no to była propozycja od Goatsów, bo oni też się mega szykują na to starcie. Boxdel już wie, z czym się wiąże move. Pamiętam, że przed tą pierwszą galą niektórzy byli tacy sceptyczni, czy w ogóle ta gala wyjdzie, czy drużyny będą zaangażowane, a nie tylko były fantastyczne opinie na temat jakości tej gali, bo naprawdę kozacka gala, ale poziom gry był naprawdę dobry. Wiem, że drużyny nie były wyrównane, pracujemy nad tym, to nie jest też łatwe. Proszę weźcie pod uwagę, że to nie jest tak, że wszyscy influencerzy czekają, żeby wziąć teraz udział w Move'ie, dopiero budujemy tę markę na polskim rynku, więc no staramy się zestawić jak najlepsze składy, ale dopiero to budujemy. Natomiast co do samego Boxdela, jest trenerem, bo bardzo zależało nam, żeby z jego doświadczeniem, także w Move'ie, ale doświadczeniem piłkarskim, bo on też regularnie gra w piłkę, wsparł drużynę Goatsów, tym bardziej, że Lexy się tam grubo szykuje na nich.
No to na pewno. Panie Wojtku, ja jeszcze na koniec, jeżeli nie chce pan o tym rozmawiać, to możemy to zamknąć, ale jakby chcę, bo widzę też ostatnio w mediach jest duże poruszenie, a chyba trochę za bardzo niektóre osoby obrywają. Pan pewnie wie już, o czym chcę porozmawiać, bo jako osoba, która jest no, właścicielem Spotlight Agency, dużo jest teraz wokół stuu, wokół tych umów, NDA i tak dalej, więc jeżeli pan może jakkolwiek skomentować tę sytuację, powiedzieć cokolwiek, żeby... No bo wiadomo, jaka łatka teraz przygnęła trochę, jakie jest zamieszanie i jakkolwiek chciałabym to wyjaśnić, jeżeli pan może.
No tak jak ostatnio też rozmawialiśmy, ja się tak umówiłem po prostu prywatnie ze Stewartem, że nie będę komentował jego życia. Ta sprawa dotyczy jego życia. Nie ma to jakby nic wspólnego z naszą bieżącą działalnością. Jesteśmy w kontakcie, no, życzę mu jak najlepiej. Natomiast, tak jak mówiłem, chciałbym, żeby to zostało w jego sferze życia i myślę, że nie mam tutaj dużo do dodania.
No bo właśnie domyślam się, że dużo jest teraz, w sensie na pewno te wiadomości do niego dochodzą, a też dużo osób, które niby mówią, że umowy z wami i tak dalej się wypowiada, więc no właśnie po prostu chcemy znaleźć jakiekolwiek źródło odpowiedzi na to pytanie.
Jasne, no nam też zależy na tym jako firmie, żeby ta sprawa została wyjaśniona. Jeżeli pojawiają się jakieś oskarżenia, a nie idą za tym dowody, to weźcie też pod uwagę, że można zrobić człowiekowi krzywdę w ten sposób i wielu już ludziom w internecie zrobiono w ten sposób krzywdę. Ja nie jestem tu, wiesz, od dawania wyroków, co było, co nie było. Ja na pewno żadnych materiałów na ten temat nie mam. No ale jeżeli ktoś ma, to uważam, że są lepsze miejsca, żeby tą sprawę załatwić niż media. I w ogóle jestem za tym, żeby w mediach, w takim dziennikarstwie, które się próbuje robić, zachowywać rzetelność dziennikarską, Która, nie mówię, że przy tej sprawie, ale ogólnie mogłaby być na wyższym poziomie w internecie, tak żeby nie wyrządzić komuś krzywdy. No więc jeżeli ktoś ma jakieś dowody, materiały, to tak jak mówię, moim zdaniem rozsądniej i zdrowiej jest po prostu udać się w inne miejsce niż do mediów.
No właśnie dlatego budujące jest to, że chociaż te kanały komentary, które teraz się pojawiają, no dawkują te informacje, sprawdzają i nie chcą wydawać osądu, bo wiadomo, że łatwo jest człowieka skrzywdzić. Dlatego też właśnie pytam, czy jest szansa, że no, pewnie Stuu sam w sobie nie zabierze głosu, ale może jakkolwiek ta sytuacja się niedługo zamknie, no bo na pewno to nie jest łatwe.
Jasne, no tak jak powiedziałem, ta sprawa nas bezpośrednio nie dotyczy, natomiast od Stewarta wiem, że to już wcześniej dużo o tym mówiłem. On po prostu nie chce uczestniczyć w życiu publicznym po tylu latach, więc uważam, że powinniśmy to po prostu uszanować.
Jasne. Dlatego słuchajcie, na tym kończymy, ale myślę, że tak i tak dużo pana słowa teraz dadzą, bo no mówię, nie fajnie jest oskarżać kogoś, jeżeli nie mamy takich podstaw, a wiadomo, że łatwo jest napisać z jakiegoś fake konta, że tak się działo, więc dziękuję panu bardzo.
Dziękuję bardzo i powodzenia.
I słuchajcie, wykupujcie pay-per-view i widzimy się, bo bilety chyba też jeszcze macie, czy już nie ma?
Są, ale przyspieszyła sprzedaż w ostatnim tygodniu, bo zazwyczaj takie, że bilety się bardzo dobrze sprzedają w pierwszym tygodniu i potem na 2 tygodnie przed galą bardzo szybko znikają, także spieszcie się, bo została już końcówka biletów, ale dzisiaj uruchomiliśmy sprzedaż pay-per-view w serwisie Canal Plus Online. Kupujcie Move Federation.
Także słuchajcie, ja jako fanka piłki nożnej byłam na pierwszej edycji, pewnie druga będzie tak samo mocna. Jeżeli chcecie, to oglądajcie, zapraszam i dziękuję bardzo.
Super, dzięki wielkie.
Dzięki wielkie. Dzięki, naprawdę.
No, dziękuję.
No.